Dzień dobry, nazywam się Piotr Dudek. W sieci moje strony są bardziej znane pod wspólną nazwą Winnica Kapitana. Chciałbym dzisiaj Państwu przedstawić jedną z ciekawszych odmian w mojej kolekcji. Jest to odmiana Aloszenkin. Ta odmiana jest jedną z najwcześniejszych, o ile nie najwcześniejszą odmianą wielkoowocową, jasną uprawianą w polskich warunkach. Jest to odmiana o przyzwoitej mrozoodporności, jest w granicach minus dwudziestu pięciu stopni, hybryda nadająca się do uprawy w warunkach glebowych, czyli, czyli nie pod osłonami, w gruncie, na terenie całej Polski. Odmiana o bardzo dużych gronach, masa gron dochodzi do, do dwóch i więcej kilogramów. Widzicie ją Państwo w tej chwili na, na filmie. Jagody są raczej małej i średniej wielkości, jednak grona bardzo, bardzo potężne. Z krzewu można uzyskać nawet do dziesięciu kilogramów owoców. Tutaj prezentuję w tej chwili imponujących rozmiarów kwiatostany. Odmiana jest plenna, dobrze się zapyla. Grona są licznie rozgałęzione, jagody wyrównane. Dojrzewa raczej od góry, więc doskonale nadaje się do tak zwanego podskubywania niż, niż raczej do obcinania całych gron, i gdyż, gdyż w dolnej części grona są mniej, mniej dojrzałe. Tutaj jeszcze zaprezentuję. Aha, no i jeszcze jeśli chodzi o odporność na choroby. Moja ocena jest taka, że, że ta odmiana specjalnie nie odbiega wrażliwością na choroby od, od pozostałych odmian w mojej kolekcji i nie stosuję dla niej jakiejś szczególnej, szczególnej e, ochrony. Ma opinię, ta, ma opinię odmiany wrażliwej, szczególnie na, na mączniaka rzekomego. No ja jakoś tego nie potwierdzam, choć nie, nie mogę zaprzeczyć, że, że te infekcje się pojawiają, ale przy jednym, góra dwóch opryskach przeciwko tej chorobie spokojnie można Aloszenkina uprawiać w gruncie i, i doskonale się, się udaje. Jeszcze, jeszcze pokażemy kwiatostany, proszę bardzo. Odmiana kończy w tej chwili Kwitnienie. Zastanowię się po kwitnieniu, czy nie ograniczę troszeczkę obciążenia, choć z moich wieloletnich doświadczeń wynika, że doskonale radzi sobie przy, przy dużym, przy dużym obciążeniu. W tej chwili jest po, przed kwitnieniem był jeden oprysk przeciwko mączniakowi rzekomemu i jeden oprysk siarkolem przeciwko mączniakowi prawdziwemu i jak, jak widać jest zdrowa. O, tutaj jest jakby plamka nekrotyczna, to jest prawdopodobnie yy, miejsce, w którym była infekcja pierwotna mączniaka rzekomego, ale, ale po oprysku to zaschło. O, tak się prezentują moje trzy krzewy Aloszenkina, które prawdopodobnie gdzieś pod koniec lipca będą już do podskubywania, mam nadzieję. Dziękuję.